Kiła to jedna z częstszych chorób przenoszonych drogą płciową. Pierwszym objawem kiły jest owrzodzenie pierwotne. To owrzodzenie pojawia się w miejscu wniknięcia krętków do organizmu. Pojawia się mniej więcej dwa do sześciu tygodni po ryzykownym kontakcie seksualnym i jest niebolesne, z reguły pojedyncze, ma twarde podłoże. Owrzodzenie to goi się bez leczenia. Następnie pojawiają się objawy kiły drugorzędowej. Może to być wysypka, z reguły zlokalizowana na dłoniach, stopach, często na bocznych powierzchniach tułowia, plamista lub grudkowa. Mogą pojawić się gorączka, powiększone węzły chłonne i różne objawy, które sugerują rozsiew krętków w organizmie. Warto z, w sytuacji, kiedy podejrzewamy chorobę weneryczną, przyjść i zbadać się u lekarza dermatologa.